Ciekawe, czy nam nie ukradną prezentów. Witam na rejonie Matisob przy mikrofonie. To jest
Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę.
kolejny odcinek z E T S dwa. Cagliari czy Palermo? Tej sama cena, tyle samo. Ten jest dłuższy, weźmy to.
W porządku, znajdźmy inną trasę.
Hmm. Hmm. Nie, bo myślałem, bo w Eurotrucku jak ma się zlecenie z World of Trucks i na przykład się dachuje, to nie można wczytać gry.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
I myślałem, że mnie nie tepnie. A ogólnie rozłożę sobie prezenty, to jest siódmy prezent.
Skręć w lewo.
Tak, wiem, jeżdżę bez tych, bez mandatów. Ups.
Trzymaj się prawej strony.
I jedziemy z na, Napolu do Sassari. Hmm. Może wam jakieś radio puszczę. O, proszę bardzo, jemne melodie. Adult Contemporary. Ciekawe, czy się w ogóle puści. Puści się, no i dobra. Tylko je trochę ściszę, bo nie będzie mnie słychać.
Pamätáš sa na tie Vianoce?
O, i urwało.
Končilo minulé storočie.
Takie są jakości tych radii. Ogólnie mam milion na koncie.
Ja studený pod nájom, ohrievali sme sa navzájom.
I nie wiem, co z nim zrobić. Dobra. Proszę bardzo.
Žiarivé sviečky a chuť vína,
Jedź prosto.
tak živo sa na to spomína.
Nie. Awaryjki. Takie nieważne, że zginę. Wa- ważne, że włączę awaryjki.
Úsmevy, dotyky a objatia
Mm.
nedali sa ani porátať.
A ogólnie jedziemy sobie
Najkrajšie
z
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
Napolu do Sassari, nie wiem.
Zjedź z ronda.
Ale oczywiście jak zwykle nie zmieści się w jednym odcinku wszystko, bo na przykład, dam wam przykład, z Eurotrucka jedynki odcinek, który mam nagrany,
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
to ten.
Na tie Vianoce
O nie, nie mogę skomentować tego, jak wygląda ten wjazd na autostradę.
Skręć w prawo.
ovocie, krajina natretá na bielo,
O Jezus Maria! dwadzieścia trzy tony, tyle prezenty ważą. Na szczęście to już było dwudziestego stycznia, więc dam radę.
modlitby a štedrá večera.
Hmm. Chciałem tylko powiedzieć, że na przykład taki dwunastominutowy odcinek z Subnautiki, która ma y, zarąbiste te y, grafiki, waży trzy giga. A taki y, ten, taki, jak to się nazywa, Yy, taki odcinek z Euro Trucka jedynki, bo mam nagrany, yy, piętnastominutowy, waży niecałe półtora gigabajta, więc to zależy o ten, to zależy o ten, o grafiki, bo na przykład z Euro Trucka jedynki to ja bym mógł półgodzinne odcinki robić, bo tyle samo, co by się Subnautica by się wpisywało. A ogólnie chciałbym pokazać moje garaże. To jak typek. Zobaczcie, ile zarabia. To jest jakiś żart. Nienawidzę, jak ktoś mnie wyprzedza, przepraszam. W realu też. I ogólnie tak, prawdopodobnie ten odcinek albo się pojawi po świętach, albo... Albo, albo przed świętami, myślę. Tak. Krótkie info. Zapomniałem tam w krótkim info powiedzieć, że może jeszcze dzisiaj się pojawi odcinek.
Príjemná hudba, výborný oddych cez víkend.
Uuu, jak ja lubię tu szyby. Widziałem, że seria Windows od początku cieszy się dużą popularnością, więc w następnym odcinku Windows N T cztery zero.
Rádio Jemné.
W następnym pięć zero, później M E albo dwa tysiące, ale Mistake Edition nie chcę, więc raczej dwa tysiące Professional. No i ogólnie, później oczywiście X P G. Później powinien być Longhorn, ale oczywiście zacząłem od najmniej znanego systemu, jak to ja. I ten. I ogólnie, no nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Ale ładny ten krajobraz tutaj we Włoszech. W Euro Trucku jedynce tak mniej szczegółów jest we Włoszech, ale też ładnie. I ta woda w Euro Trucku jedynce lśni jak się jak... nie powiem co. Em, I ogólnie, pam, para, pam, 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 w nowy rok lecimy z nową serią. I to będzie seria S B Z. Już to było dziewięć miesięcy temu, zapowiadałem. Jest jeden odcinek z tej gry. I ogólnie... A, i do, uni-, do Universim dokupię sobie Collector's Pack Volume jeden. Jak ktoś nie wie, co to jest S B Z, mówiłem o tym w trzeciej minucie odcinka.
A, ale to tylko S, a B Z nie było. To co mówiłem o trzech gigabajtach, no. To już pewnie wszyscy wiedzą. Ale polecam dziesięć miesięcy temu pierwszy odcinek zobaczyć. Dobrze, myślałem, że źle jadę. Bo tak... Ile jeszcze kilometrów? pięćdziesiąt siedem, no to damy radę w jeden odcinek. Ostatnio mój internet zachorował. Mój internet... Yy, ten... No nie wiem, co powiedzieć. Ma... Muszę z mojego mobilnego korzystać, mimo że to jest komputer. Musiałem włożyć kartę C D, a później włożyć w nią SIM carda, żeby móc... Na przykład mogę dzwonić. Wejdę sobie po prostu podłączonym U S B-kiem, mam Sony Xperia Z jeden Compact, dobry telefon. Rąbłem nim raz o ziemię i nic się nie stało. Także polecam, tylko oczywiście z dodatkową kartą pamięci, bo to dwanaście giga, co jest na początku, to jest malutko. Ja mam w tym momencie sto dwadzieścia giga, bo jakiś... Nagle mi się trafiła jakieś zarąbiste dwie karty po ten... Po pięćdziesiąt ileś tam gigabajtów, po... Po pięćdziesiąt sześć giga, no. Takie zarąbiste karty. Nie mówcie, nie pytajcie się, ile to kosztowało, bo nie chcę mówić. Powiem, że um, tyle e, gigabajtów mam na telefonie plus jedno zero, tyle złotych. I niestety musiałem zbierać.
Užívajte si víkend s hudbou, ktorú máte radi.
A Xperia Z jeden Compact jest już stary.
Počúvate Rádio Jemné.
A rąbłem y, telefonem o ziemię, bo mnie wkurzył, bo się zaciął. Ale to tylko raz, jak miałem zawalone full total pamięć, te jedenaście gigabajtów, co jeszcze nie miałem tej karty. Ale ładne to, ale to widać, że to jest tło. Tam jakaś otchłań. No i już dojeżdżamy. Nie wiem, jakim cudem dałem radę zagadać te dziesięć minut, że miałem temat, ale no, mam nadzieję, że miło się wam mnie słucha. I ogólnie na pięćdziesiąt subskrypcji robimy special transport. <laughs> Ogólnie to mam humor dzisiaj. Ogólnie wyjdzie nowe D L C do Euro Trucka dwójki Iberia.
Ty si řekla krutě, dej si klid, a já si musel sáčku vzít svůj A tak už přestaň, nenapovídej, jak
A do American Trucka wychodzi Idaho. Więc Iberię prawdopodobnie na pewno kupię.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
A Idaho nie wiem. A Idaho pewnie też.
Zjedź w prawo.
Bo to nowe Stany i obydwa na I. I sobie dojechaliśmy. Nie wiem, ile ten odcinek będzie ważył. Zaraz to sprawdzę. A nie, bo nie mogę na nagraniu. Wyłączę się nagrywanie. To jest właśnie takie głupie w nagrywarce Windowsa.
Trzymaj się prawej strony.
Windows, w sumie to jest Xbox.
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem.
Xbox Game Bar.
Zjedź z ronda.
Albo Windows Movie Maker, Windows Media Player.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Dziękuję, sam bym się nie domyślił, że to Windows. Taki suchar pod koniec. I ogólnie
Skręć w lewo.
to tutaj. Wiecie, że ostatnio dodali do Euro Trucka takie coś w jeden trzydzieści sześć, że widzieliście, jak hamuję, to nie mogę zakręcać, nie ma już driftu, no chyba że się jakimś cudem uda drift.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Rozjechałem.
Skręć w prawo, a następnie skręć w prawo.
Ogólnie bardzo chciałbym Windowsa dwa tysiące zamiast Mistake Edition, bo Mistake Edition ma po pierwsze dużo bugów, po drugie moja siostra, yy, pierwszy komputer mojej siostry to był właśnie z Windowsem dwa tysiące, mimo że dostała go w dwa tysiące pierwszym roku na gwiazdkę.
Skręć w prawo. Jesteś u celu.
Kurde, chyba nie wykręcę. Nie no, mam... Uuu, a tutaj co? Jakiś przemyt czy speeding? No, ja jestem głupi. Klikałem W zamiast S. No nie. I gotowe. O, i od razu są jaja.
Do roboty.
Kurde. Takie minimalna poprawka. Second, wait a minute. dwudzieste zlecenie World of Trucks. Elita. No i siedem na dwanaście. Więc super. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.